آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن.
I tu trafiliśmy właśnie do szpitala. To jest gabinet lekarski w szpitalu. Full profeska. Patrz. A to?
Nie, to nie jest shisha egipska. To jest inhalator właśnie. Trafiłam do szpitala i tak się inhaluje. Głośno tu jest, także to nie jest shisha. Prawie jak shisha. Prawie jak shisha.
Sylwia za bardzo rozmawiać nie może, bo jest chora i przyjechaliśmy do szpitala. I poddają ją w szpitalu z inhalacji. Chcieli zrobić również jakiś zastrzyk, ale to się nie zgodziło.
Ja już wyzdrowiałam całkowicie.
Już od razu polepszyło się, jak doktor przyniósł igłę, strzykawkę i będą coś jakieś zabiegi robić. <laughs> Jedyne co, to się zgodziła przynajmniej na inhalację. O proszę, jak inhalator, o, głęboko oddychamy, tak, boli gardło. Nie. I jeszcze raz tutaj wracając do inhalacji wspaniałych, jak się oddycha, takie piękne są zabytkowe okienka, to fajne. <laughs> Podoba ci się? A chciałbym ci to zostawić?
Ja naprawdę doceniam to, że pracuję w takim szpitalu, jaki pracuję i mieszkam w Polsce, bo po prostu jestem pewna, że to się na pewno czymś skojarzy. To jest po prostu taki gnój i taki syf, że w ogóle patyczki leżą na podłodze, różne przyrządy takie chirurgiczne na ziemi, coś było wylane, chyba krew na stole i pan doktor to przecierał przede mną. Także po prostu masakra w ogóle. A co ja myślałam? Naprawdę. Ja już tak się dobrze czuję, że po prostu
Dychaj inhalację, nie wiadomo co tam dają.
nie wiem co.
Coś na poprawę humoru.
Głupi Jasiu chyba.
Yeah. Again and again and again, you know?
Okej.
Again, do it again. Just, just.
Piękna technika płukania i spluwaczka.
Ja nie wierzę.
Techniki egipskie. Bardzo ładnie się idzie. Ile pan butelek przyniósł? Na razie jedną do płukania wody.
Chocolate? This is good drink your wife, yeah?
Shukran.
عفوا.
Hejeczka kochani, mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Ja nadaję z morza, troszkę buja. E, wczoraj byłam w szpitalu, dzisiaj jestem w kółku. O, zobaczcie sobie, na morzu. Nafaszerowałam się egipskimi lekarstwami. E, to spowodowało, co mnie tu znosi, zaraz mi tyłek harata, co spowodowało, oj, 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 już mi harata tyłek. Eee, zaraz ginę po prostu nagrywając, żeby mieć ładne ujęcie. Będę z tą osobą, tą osób, która dla selfika zginęła. No. Boże, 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 Bożenko. Dobra, muszę w tą stronę. Łódź na mnie, atakuje mnie łódź. Oj, nie ma warunków, widzicie, kochani. Także nafaszerowałam się egipskimi lekarstwami i jakoś żyję. Eee, także stwierdziłam, że trochę muszę skorzystać z tego morza. Mimo tego, że nie snurkuję, a zawsze snurkuję, w zasadzie do Egiptu przyjeżdżam tylko po to, żeby snurkować. Ale zresztą też jestem w Hurghadzie i tutaj traw nie ma takich, więc powiedzmy, że nie jest mi tak przykro. No, ale mam nadzieję, że lekarstwa egipskie dadzą radę. Na razie czuję się jak na haju, także jest w porządku, naprawdę, naprawdę. Tylko jestem chyba mątna, dobra, bo zaraz umrę jednak i tu zaraz mnie wyrzucą na plażę. Generalnie to wszędzie jest odpływ, więc można iść, iść, jest płyciutko. Generalnie Morze Czerwone jest w ogóle tak słone i ma taką wyporność, że w ogóle nie trzeba umieć pływać, żeby się unosić na wodzie, że można się położyć na wodzie. To jest fajne, bo na przykład moja mama się strasznie bała, a potem jak raz weszła do morza, to już w ogóle nie chciała wychodzić. Powiedziała, że to Boże, że chodziła do akwaparku, że gdyby ona wiedziała, e, znaczy do akwaparku, do basenu, to ona by tylko siedziała w morzu, te ryby i to wszystko, ale to nie teraz, tylko jak byliśmy ostatnio właśnie. <clears throat> No także plaża wygląda zacnie, no po prostu i, ta, i ten kolor tego morza to jest po, no taki, no kamera tego nie oddaje, ale byliście, to wiecie, ten lazur jest po prostu cudowny. Ileś tam w ogóle z alkoholami. Teraz jesteśmy w jakimś barze, gdzie przede wszystkim drinki opierają się na e, jogurcie i na mleku. Takie wiecie, Malibu <coughs> i te sprawy. Takich drinków w ogóle nie cierpię. Jakichś takich słodkich, mlecznych i tak dalej. W ogóle, w ogóle mi to nie smakują drinki. Witam się strułam w pierwszy dzień. Hello. Uh, yes, but my husband, uh, yes, hold on. Uh, Ja się generalnie strułam winem. Jakaś krzywa jestem. Ja generalnie strułam się winem i tak naprawdę poza winem, no jest piwo, ale jest gazowane, więc gardło mnie boli, a drinki są takie, powiem wam tak, niespecjalne. Natomiast bardzo, generalnie najczęstsza opinia jest taka, że w Egipcie nie da się opić, że te alkohole są mega słabe i tak dalej. Otóż nie, kochani, te alkohole są naprawdę mocne. Ja specjalnie sprawdziłam, ile ma wino egipskie. Wino egipskie ma dwanaście i pół procent, więc jest z tej wyższej jakby półki, bo w Polsce wina mają od jedenastu do trzynastu procent, tak mniej więcej. Piwo Stella ma cztery i pół procent, ma cztery i pół procent, więc no tak jak w Polsce powiedzmy prawie pięć procent. A wszystkie takie alkohole jak whisky, brandy, rum, wódka mają około trzydziestu do trzydziestu pięciu, więc nie wierzcie w to, że nie da się upić, ponieważ jakieś byłam w Egipcie i pamiętam, e, dwóch Polaków przyjechało ze swoimi żonami e, i oczywiście uważając i oznajmiając to, że to, to w ogóle to nie są alkohole, walili wódę ze szklanki w południe i skończyło się to tak, że jeden wylądował na e, kaktusie, bo ledwo chodził i się przewrócił, e, upadł na kaktusa. Generalnie, wiecie, wyciąganie tych kolcy i tak dalej, no i resztę. <clears throat> Resztę pół nie miał ciekawego. Okej, nagadałam się, bo już mi głos wysiada. Bo się tak w ogóle mega fatalnie poczułam. Po prostu aż mi się słabo zrobiło i mówię, nie, <clears throat> muszę, muszę wziąć jakieś polskie lekarstwo. Masakra. Okej, weźmiemy teraz jakieś e, polskie lekarstwa, bo po takiej bliskim to powiem szczerze się e, dziwnie czuję. Aspirynka, ups, sorry. Okej, i zalewamy wodą. <clears throat> Bo musiałam wyjść z kolacji, gdyż jednak niekoniecznie się poczułam, żeby przebywać z ludźmi. Pokażę Wam egipskie lekarstwa. Jeszcze jedno mam gdzieś w torbie, ale to jest w ogóle, nie wiem na co to jest, na bakteria. I to wyobraźcie sobie, przypominam jakieś w ogóle lekarstwo na alergię, Telfast, nie wiem czy wy kojarzycie. I pan na recepcie, doktor napisał mi trzy razy po jednej w ciągu dnia. I tak też wzięłam, natomiast dzisiaj doczytałam się, że napisał jeden raz dziennie. E, widzicie nawet, jak to prześwituje. <clears throat> I powiem Wam, że całą noc w ogóle nie mogłam zasnąć. Byłam taka mega podekscytowana, najarana, nie wiem jak to nazwać, nie wiem czy to nie było przez to. Zresztą niby to nie jest jakaś... Generalnie wiem, że z pseudoefedryną lekarstwa pobudzają, a te może kojarzycie, ale trzy tabletki jedną wzięłam przed snem i spałam dosłownie nawet minuty, przysięgam wam nawet minuty.
Pierwsze głodomory zaglądałem przez okna. Już kolacja gotowa. Stoliki przystrojone. Kucharze są gotowi do wydawania posiłków.
What is this?
هو بصراحة أحسن واحد هنا كده، اتعود عليها، اتأقلم عليها.
Hejeczka, kochani, bo idziemy na ostatnie śniadanko. Powiem wam, że prawdopodobnie jestem, ojejku, nie mam okularów, jedną z nielicznych osób, która naprawdę cieszy się, że dzisiaj jednak wraca do Polski. Powiem wam, że przez cały wyjazd, nie, muszę dojść do cienia nagrać. Cudownie, kochani. Ostatni dzień wakacji, a ja dzisiaj czuję się najlepiej. <laughs> Także aż nie wiem, co mam robić, żeby ten dzień jakoś wykorzystać. Zaczniemy od kaweczki. Myślę, że to jest dobry pomysł, chociaż dla takich e, osób, które naprawdę lubią kawę, to raczej w, w Egipcie nie znajdą nic, co by im spasiło, bo ta kawa jest nie, kawa jest średnia. Smakuje ci?
O, nie za bardzo, wiadomo, nie napić dobrej kawy.
Najlepsze jest e, ice coffee latte. Ice coffee latte to jest mleko, lód e, i syrop kawowy. Tak, tak nazywają ice coffee. I powiem wam najlepszy e, hit, że wzięłam sobie piękne sukienki, tylko stwierdziłam, że zrobię sobie taką zajebistą sesję na Instagrama, wiecie, zachód słońca, morze, moja piękna, długa biała sukienka koronkowa, zrobię sobie piękny makijaż i tak dalej. I po prostu dupa. Ostatni dzień i ja generalnie dopiero wyszłam z domu, ale mm, powiem wam, że nie będzie ładnej insta foteczki, ponieważ e, <laughs> generalnie ja nawet nie mam siły, wiecie, nos czerwony, gile z nosa, także, także nie będę insta laseczką, niestety. A tutaj w ogóle od, w zasadzie od tego daszku to jest spa, od tego momentu cały czas są same restauracje. Tak jak troszeczkę na Krupówkach albo w Sopocie. Chyba zaczynając zaraz od spa to mamy włoską, później mamy, widzicie, taki daszek azjatycką, mamy rybną, marokańską, Potem są grille i to jest chyba taka tradycyjna, coś takiego, ale tego jest jedzenia po prostu masakra, nie do, nie do przejedzenia. No a jeszcze wam nie powiedziałam, że między w ogóle tymi restauracjami jest pełno barów takich tematycznych też. E, barów z alkoholem oczywiście, nawet jest bar, e, taki alkohole e, mleczne, jogurtowe. Tutaj jest scena, tu są przede wszystkim animacje. No i tu już mamy recepcję i główne wejście. Bardzo ładne w ogóle. No i tu jeszcze jest basenik, także można sobie z baru wskoczyć do basenu. No, super, super. Po kilku dniach, wiecie, tak czuję się, jakbym sama to zwiedzała dopiero na, od początku. O. I wejście. Bardzo ładnie jest. Jeszcze ja powiem wam najlepszy numer. Nie wiem, czy będę w ogóle mówić o tym Instagramie, ale już dobra. No, to nic ludzkie, nic nam obce. Wszyscy mówią, że, yy, że jak się jedzie do Egiptu, można mieć klątwę faraona, że trzeba jeść to albo tamto, żeby właśnie nie mieć później jelitówki, znaczy w sensie no, rozwolnienia. I ja już raz przeszłam klątwę faraona i to była masakra po prostu totalna. Ja natomiast mam całkowicie inny problem, powiem wam, że oprócz tego, że no, kilka dni spędziłam w zasadzie w pokoju, to jeszcze brałam tyle lekarstw, że zadziałało to całkowicie w drugą stronę. Tak, czyli takie anty, antyklątwowe coś mnie dopadło i mam po prostu taki bęben, ale taki bęben, że od razu mogłabym jechać na porodówkę. Jak nie na porodówkę, to tak sobie myślę, że jak ludzie patrzą na mnie, to myślą, no tato skorzysta z tego all inclusive, bo ma brzuch po prostu do kolan prawie, a tak naprawdę to powiem wam, że jeszcze w życiu tak mało na all inclusive nie jadłam, ale mam tak nadęty bęben, ale na, naprawdę, no, także dalej marudzimy, po prostu jestem generalnie w tym, jakby wpadłam w ten trans marudzenia i nie wiem, kiedy z niego wyjdę, bo zaraz będę pewnie marudzić, że y, musimy jutro wracać, ja się przecież lepiej dzisiaj czuję i dlaczego musimy wracać, także sorry, wybaczcie, że ten film jest taki, będzie generalnie taki ciągle maru- o marudzeniu, <laughs> ale no tak czasami bywa. No i tutaj jest bar. Bardzo mi się podoba, tak mega klimatycznie tutaj jest. Można sobie usiąść na zewnątrz. Uh, for two years, yes?
Yeah, maybe this.
It's
And we have something like this for ten years. Yeah, too. This is the best one.
okay. And how much for this?
You have euro or dollar?
Oh, euro.
It's three. Three euro. We have something like this. Two, two for one dollar, one euro. But it's the best.
Okay.
Trzy, trzy euro, Dawid.
No to drogo, nie?
What about tea? Tea.
No, no.
Why no? You can uh, give you. I can give you a little bit for try. We have in fridge. This is out money.
Uh, yeah, no.
<laughs> You can't tell it's very sweet.
But we must uh, come because she wants to sleep, so thank you very much.
And what about uh, something for the sun? Because I I think your body is ready for the sun. We have something like this.
<laughs> Thank you very much.
You can try.
It's uh, money for you.
Try this.
Okay, I try, but I not buy.
Oh, this name camel milk with jojoba and argan and vitamin uh, like this is very good for body, uh, for skin, for uh, red skin, for allergy, uh, sensitive skin.
Mhm. Patrz, jaką miałam suchą skórę.
Smell.
Masakra, wow. Mm, very nice.
And we have something also uh, name aloe vera. This is very good also for the uh, for the sun and for the body.
Mm. Maybe I come back.
<laughs> Okay, I will too.
<laughs> Thank you very much.
<laughs> All right.